Bądź mistrzem! Masz talent, to go doskonal. Ćwicz dalej, idź dalej, przeszkody pokonasz. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Bądź mistrzem! Masz talent, to go doskonal. Ćwicz dalej, idź dalej, przeszkody pokonasz. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Kolejny sezon nasz team w wysokiej formie. Tylko najlepsze triki to styl, co cię pochłonie. Jak dobry film wciągnie wciąż chcę iść do przodu. Nigdy w to nie wątpię, nie sprawiam sobie zawodu. Bądź mistrzem, dąż do tego wytrwale. Pierdol to, gdy ktoś ma jakieś ale. Rozwijaj stale talent, bo zostaniesz w tyle. Masz w sobie wiele zalet, tylko uwierz w swoją siłę. To jeszcze nie jest czas nieustających wakacji. Czas ruszyć do akcji, pokazać swoje skillsy. Poczuj smak satysfakcji, gdy propsują wszyscy. Złap swój bakcyl i bądź tym zajebisty. Bądź mistrzem! Masz talent, to go doskonal. Ćwicz dalej, idź dalej, przeszkody pokonasz. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Bądź mistrzem! Masz talent, to go doskonal. Ćwicz dalej, idź dalej, przeszkody pokonasz. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Bądź mistrzem! Masz talent, nie daj mu zanikać. Miej wiarę, wykreśl słowo fiasko ze słownika. Nie mówię, że jest łatwo, musisz się coś zmienić. Od stania pod klatką rzadko mistrza czyni trening. Ktoś siedzi nad tekstem, nagrywa kawałki. Inny jeździ na desce lub jest mistrzem sztuk walki. Zajawki to nie bezsens, to styl życia. Jeśli wkładasz to serce, masz wiele do zdobycia. Masz czas, to go dobrze wykorzystaj. Patentów długa lista, musisz wybrać sam. Poczuć smak zwycięstwa, nie stać w miejscu jak słupy. Nawinął erą i ceremonii, wziął grupę. Bądź mistrzem! Masz talent, to go doskonal. Ćwicz dalej, idź dalej, przeszkody pokonasz. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Bądź mistrzem! Masz talent, to go doskonal. Ćwicz dalej, idź dalej, przeszkody pokonasz. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Nim to zacznę, to chcę to zrobić na poziomie master. Zdobyć koronę, od razu śmiało kupę mafię. I trafię w mój cel, bo nieraz już trafiłem jak PC, PPC i ich szalone style. Lecę po bicie jak po stoku Pro Rider, tak leci rok po roku, non stop mam z tego frajdę. Znajdziesz się na szczycie tak jak Tiger Woods. Ty zajawa całym życiem plus, zwycięż czujesz głód. Bądź mistrzem! Cudów nie ma, liczy się trening. Trzeba wyrobić tę markę i ją rozprzestrzenić. Podjąć walkę z samym sobą i przekroczyć bariery. Czy to snowboard, deskorolka, mikrofon czy adaptery. Bądź mistrzem!
Masz talent, to go doskonal.
Ćwicz dalej, idź dalej, przeszkody pokonasz. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Bądź mistrzem!
Masz talent, to go doskonal.
Ćwicz dalej, idź dalej, przeszkody pokonasz. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza.
Loły!
Nie mam pojęcia, co się stało ze mną. Coś zamieniło światło w ciemność, negatyw. Ostatni rok, dwa, miałem ciężko. Znowu czuję się jak przegrany śmieć, bo wszystko się wali prócz tej ściany przede mną. Mówiłem sobie wiele razy, zmień coś, zmieniałem, byłem daleko stąd. Wyszło na to, że to nietrwałe. Stoję dokładnie tu, gdzie stałem parę lat wstecz, lecz oczy, którymi patrzę, zgubiły swój blask. Gdzieś po drodze, gdyby nie te parę pompek i brzuszków, które wytrwale tak robię co dzień, wciąż bym leżał w łóżku.
Pierwsza lepsza masz.
Nie dorwiesz mnie pod telefonem, ziom, cóż, znów nie chce mi się zamieniać z kimkolwiek, choćby dwóch słów, mam swój dół.
No.
Pierdolę odpowiedzi na maile, nie chcę odwiedzin, chyba że masz dla mnie lek na receptę, biorę te, które mam, ale zdają się lecieć w próżnię.
Lowów prawie w ogóle nie kopię.
Ile trzeba tego zeżreć, żeby nie chcieć umrzeć?
No.
Hipotermia, zimny wiatr rozwiewa ślad po niespełnionych marzeniach, gdzieś tam głęboko na dnie mojego zmarzniętego serca.
Albo troszkę lepsza chyba.
Ja nie umiem znaleźć w sobie światła nawet w świetle dnia. Hipotermia, zimny wiatr rozwiewa ślad po niespełnionych marzeniach, gdzieś tam głęboko na dnie mojego zmarzniętego serca. Ja nie umiem znaleźć w sobie światła nawet w świetle. Chyba mam już obsesję na punkcie broni, huku strzału, choć broniłem się zawzięcie podczas wizyt w WKU. To raz na album muszę mieć to klik, klik, bang, czyki pał, blau albo inny dźwięk, to siedzi we mnie gdzieś. Czemu lubię przytknąć do skroni swoje palce, imitując ich kształtem kształt broni? Emocjonalne sinusoidy, mój własny mózg funduje mi przeloty od K2 aż po Mariański Rów. Kiedyś szukałem całej winy walką, przestałem pić, bo widziałem, jak to mi niszczy moralność, a zależało mi na nas. Miało być łatwo, a w zamian zmieniłem się w psującego ci wyjścia na miasto chama. Nie zasługiwałaś na tę frustrację, a ja nie chciałem, żebyś kiedyś mnie znalazła z dziurą w czaszce. Nieraz myślałem o nirwanie, jeden strzał, jak u Gerta, stąd to whatever, never mind, na mojej klatce pow! Zimny wiatr rozwiewa ślad po niespełnionych marzeniach, gdzieś tam głęboko na dnie mojego zmarzniętego serca. Ja nie umiem znaleźć w sobie Światła nawet w świetle dnia. Hipotermia, zimny wiatr rozwiewa ślad po niespełnionych marzeniach. Gdzieś tam głęboko na dnie mojego zmarzniętego serca. Ja nie umiem znaleźć w sobie światła nawet w świetle dnia. We wszystkich zdaniach w moim życiu głos ma interpunkcja. To moja dobra, nieodłączna znajoma. Autodestrukcja, mój wróg number one. Próg w każdej z bram zjawia się bardzo często tu, kiedy zostaję sam. Jej nie obchodzi, czy mam słuszną ideę. Gdy siada obok, widzę świat przez brudną moskitierę. Znika wszystko, od hajsu przez karierę do moich fanów. I znów jestem tym nieśmiałym dzieckiem ze szkolnych czasów. Rzuciłem wszystko na stół w grze o marzenia. Jestem szaleńcem, w którym jeszcze tli się nadzieja. Za darmo nie ma nic, chciałbym czasem słuchać opinii. Znajomi pokończyli studia, dziś mają rodziny, ja jestem inny. Kiedyś byłem z tego dumny, dziś nie wiem sam, czy kiedyś będę szczęśliwy, czy zdechnę smutny jak teraz. Lecz wiem, bo przekonałem się nieraz, że nie ma co wychodzić z kina, póki trwa seans. Hipotermia, zimny wiatr rozwiewa ślad po niespełnionych marzeniach. Gdzieś tam głęboko na dnie mojego zmarzniętego serca. Ja nie umiem znaleźć w sobie światła nawet w świetle dnia. Hipotermia, zimny wiatr rozwiewa ślad po niespełnionych marzeniach. Gdzieś tam głęboko na dnie mojego zmarzniętego serca. Ja nie umiem znaleźć w sobie światła nawet w świetle dnia.